Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Witam Państwa, szczególnie Panie, w letniej szkole używania perfum. Przypominam na początek, że podręcznikiem dla tej szkoły jest moja książka Perfumy Instrukcja obsługi. <coughs> Mogą ją nabyć Państwo za specjalną cenę tylko dla widzów tego programu, czyli 20 zł. Opis, wszystkie informacje pod opisem. No i dzisiaj kontynuuję ten wątek dobierania perfum. No i ja kiedyś ogłosiłem taki kurs i go realizowałem. Kobiety miały mi zgłaszać, jakie perfumy używają i jak chciałyby być odbierane. I okazywało się, że te perfumy, które używają, są przypadkowe i mają się nijak do tego obrazu, które chciałyby kreować. I ja im na podstawie tego, jak chciałyby być odbierane, dobierałem perfumy. I spotkałem tylko jedną kobietę w życiu, która dobrała idealnie perfumy do swojej osobowości i te perfumy mówiły jakby o niej wszystko. I ona chciała, żeby o niej to mówiły. Ona miała pod 60 z dużym kobiecym doświadczeniem i między innymi chciała uchodzić za taką kobietę, która jest no bardzo intelektualna, bardzo fachowa, profesjonalna, trzyma dystans, ale zarazem jest atrakcyjną kobietą, którą przynajmniej flirt interesuje, czy takie podchody męskie do niej, że mężczyźni ją traktowali też jak właśnie kobietę, którą się podrywa, to tego też chciała. Z moją żoną mam kłopot, bo ona jest częste migreny i zapachy wywołują te migreny i ona raczej unika perfum, używa ich bardzo, bardzo rzadko. I właśnie, jeżeli używamy perfum, to nie jest ważne tylko zapach, tylko ważne, jaki jest przekaz tych perfum, prawda? Jaka jest ich filozofia, jaka też jest tradycja i kultura, bo na przykład uniwersalnymi perfumami dla kobiet, tak jak mówiłem, które chcą być i osobami, i atrakcyjnymi kobietami, jest Chanel numer 5 i Chanel numer 5 od Ponad od 100 lat jest w użyciu, jest wciąż w sprzedaży, bo też kojarzy się kulturowo. Ludzie rozpoznają ten zapach i ten zapach jest jakby związany z taką wyższą poprzeczką i kulturową, i społeczną, i tak dalej. Podobne skojarzenia wywołuje Piąta Avenue. No i teraz jest taki problem, że kiedyś, to znaczy w XIX wieku, w pierwszej połowie XX wieku perfumy były bardzo wypracowane. Często kreator pracował latami, żeby te perfumy wykreować. O tym, jak się kreuje perfumy, to jeszcze opowiem. I zakładał właśnie dużo bardzo celów. Zakładał, że te perfumy będą sygnalizować bardzo bogatą osobowość, będą sygnalizować tą osobowość w różnych płaszczyznach. Później te perfumy były testowane, testowane w tym sensie, że były w użyciu i były w użyciu kilkadziesiąt lat, więc można było stwierdzić, czy dają takie efekty, jakie założył kreator, jakie w ogóle dają efekty, jakie są skutki, prawda? Czasami tutaj coś nie zależało od kreatora, bo w pewnym momencie wszyscy się zorientowali, że zapach paczuli, bo są też perfumy ideowe. To ze względu na kulturę, prawda? Są perfumy, które używali na przykład wyznawcy New Age, są perfumy dla księży, które mają kilkaset lat i te perfumy dla księży no, mają taki kulturowy zapach. Znaczy kulturowy, no, w tym sensie, że się kojarzą z kapłanem. Ja pamiętam zapach tych perfum jeszcze z dzieciństwa, bo teraz księża to używają różnych perfum, znaczy tylko tradycyjni kapłani, którzy odprawiają mszę trydencką, używają tradycyjnych perfum. Natomiast ja pamiętam, jak byłem dzieckiem, lata 60., jak ksiądz do mnie podchodził, ja mu dawałem pieniążek na tacę, to on głaskał mnie po głowie, zbliżał się do mnie na odległość tam pół metra, 30 centymetrów i ja czułem ten zapach, prawda? I ten zapach był taki bardzo duchowy, to przez wieki To wypracowano i to są różnego typu zioła, żywice i tak dalej. Zapach paczuli przywłaszczyli sobie lewacy i skrajni lewacy, tacy komuniści ortodoksyjni w Europie. I w pewnym momencie no, perfumiarz wiedział, że jak doda zapachu paczuli, to nikt z prawicy nie będzie chciał tych perfum używać, ani kobieta, ani mężczyzna. Więc to są te kulturowe odniesienia, natomiast odniesienia też wynikają z no, pewnych składników, prawda? W tej książce mottem jest pani pachnie jak tuberozy, to nastraja i to podnieca, a ja lubię zapach narkozy, a najbardziej gdy jest kobieca. To jest fragment tekstu piosenki Marka Grechuty Pomarańcze i mandarynki. No i właśnie białe kwiaty to są kwiaty takie narkotyczne. Zapach otacza nos mężczyzny i on jest jakby mu ktoś wstrzyknął jakiś narkotyk, jest zachwycony tą kobietą. Prawda? To zauważmy, mówiłem o tym w poprzednim odcinku, że Coco Chanel kazała dodać do Chanel numer 5 najmocniejszy francuski jaśmin, prawda? I to była ta sprzeczność w tych perfumach, że z jednej strony jaśmin, z drugiej strony zimny, znaczy jaśmin taki podniecający, narkotyczny, a z drugiej strony zimne aldehydy, prawda? Odpycha, przyciąga, odpycha, przyciąga. I teraz zauważmy, dlaczego tak jest. Kwiaty mają to do siebie, że one wydzielają, zawsze wydzielają, tylko to jest kwestia w jakim natężeniu, zapachy działające na erotykę owadów, prawda? To znaczy mają przyciągnąć te owady, podniecić je, przyciągnąć i żeby te owady zapłodniły te kwiaty. To znaczy, oczywiście nie zawsze te zapachy działają w perspektywie erotycznej, bo po prostu jakoś tak jest przedziwnie w tym świecie roślinnym i roślin i owadów, że kwiaty wytwarzają też zapachy takie, które jakoś nastrajają dobrze owady, czy owady je lubią, jakoś sobie je kojarzą, nie wiem, czy z jedzeniem, prawda? W każdym razie tak to się dzieje i białe kwiaty są tutaj najbardziej takie agresywne, prawda? Najbardziej przyciągają przyciągają. To taka uwaga na marginesie. To mnie zaskoczyło, prawda? Kiedyś było takie przeświadczenie wśród babek na wsi, które zajmowały się ziołami, że pewne zioła trzeba zbierać o północy, jak jest nów księżyc w nowiu. No i naukowcy inni uważali to za jakiś zabobon, czy lekarze uważali to za zabobon. Okazuje się nie, perfumiarze to potwierdzają, to znaczy wydzielenie intensywnego zapachu przez kwiat to jest dla kwiata, dla rośliny duży wysiłek i ona wydziela te zapachy wtedy, kiedy latają owady, z którymi roślina współpracuje, które ją zapładniają. Zauważmy, że na przykład maciejka pachnie na wieczór. Prawda? Są kwiaty, które pachną najbardziej intensywnie o pierwszej w nocy. I to właśnie wtedy, kiedy jest ten okres przelatywania czy aktywności określonego typu owadów. I perfumiarze też jakby zbierają ten materiał zapachowy w określonych porach dnia, w określonych porach miesiąca. I kwiaty mają to do siebie, kwiaty są przedziwne, bo one potrafią wydzielić nie tylko ten zapach kuszący, ale przy okazji wydzielają różne inne zapachy. Można podejrzewać, bo to byłaby hipoteza, że kwiaty jakoś się, nie wiem, na przykład komunikują za pomocą zapachów albo opowiadają o sobie, o swoich stanach, w cudzysłowie psychicznych, w formie zapachów. I w związku z tym przez te zapachy kwiatów można bardzo wiele wyrazić, ale przez inne zapachy też. Ale tak, wracając do tych klasycznych perfum, że klasyczne perfumy, które mają już swoje lata, po pierwsze one powstawały latami, po drugie latami były sprawdzane. Natomiast dzisiaj perfumy to z reguły są wytwarzane przez perfumiarza 2 tygodnie, bo to chodzi o obniżenie ceny tych perfum, no bo jakby nad nimi pracował 3 lata, to 3 lata trzeba by mu bardzo wysoką pensję płacić. Tak on wytwarza 2 tygodnie, dostaje honorarium i te pieniądze, które mogły pójść dla niego, one idą na reklamę. Prawda? I jest bardzo wiele takich perfum, które są nic nie warte albo niewiele warte, ale reklama powoduje, że przez jakiś rok się sprzedają dobrze, po roku się o nich często zapomina, bo się okazało, same kobiety stwierdziły, że to do niczego.
Poza tym są perfumy, których skutki są zaskakujące. Prawda? W swoim czasie wynaleziono takie perfumy smakowe. Wcześniej nikt na taki pomysł nie wpadł. I te perfumy smakowe były z założenia przeznaczone dla nastolatek. To o zapachu śmietanki, czekolady, lodów, cukierków. No i co się okazało, że chłopaki nastolatki nie znoszą tego zapachu, uciekają przed takimi dziewczynami, uciekają wszyscy mężczyźni, a ten zapach przyciąga panów koło 70 i starszych. No bo trzeba pamiętać o tym, że i też taką wiedzę można zdobyć, że za pomocą perfum kobieta może podwyższyć swój wiek, wrażenie wieku lub obniżyć. I niektórym kobietom się wydawało, że jak mają 40 lat, a użyją perfum smakowych, to będą kojarzone jako nastolatki. Prawda? One stawały się po użyciu tych perfum atrakcyjne, ale dla panów koło 70. Prawda? Przy okazji dla nastolatek są specjalne perfumy, które są no właśnie jednokwiatowe, nieskomplikowane. I używanie ich przez starsze kobiety nie ma sensu. Natomiast na przykład w podręcznikach etykiety biznesu podaje się wskazania, jakich perfum użyć na różnych stanowiskach pracy w różnym wieku. Znaczy wyobraźmy sobie taką sytuację, że kobieta 30-paroletnia, która była członkiem zespołu pracowniczego, nagle została szefem tego zespołu, albo przyszła do zupełnie nowego zespołu jako szef, ale młoda i wyglądająca. Są takie kobiety, które mają 40 lat, a wyglądają, jakby miały 19. I sam znam takie. I jeszcze głosik mają taki, jakby miały 19. No i teraz co zrobić? No bo szef to szef i musi mieć autorytet, muszą mu wszyscy okazywać szacunek. No i teraz oczywiście załatwia się to za pomocą odpowiedniego stroju, ale i odpowiednich perfum. Prawda? Perfum, które wykasowują wszelką sferę seksualną, na przykład, podwyższają wiek i nakazują dystans, szacunek. Prawda? To mogą być oczywiście aldehydy, ale tu z reguły stosuje się zapachy różnych ziół, korzeni, mchów, porostów, żywic, drewna i to jest zapisane w charakterystyce perfum dokonanej przez kreatora, także można, czy trzeba dotrzeć do tej charakterystyki i dowiedzieć się, dla kogo ona jest, dla kogo te perfumy są przeznaczone i po co, na jakie stanowiska, pory dnia, pory roku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu będziemy mogli sobie, będą panie mogły sobie dobrać perfumy no, do sytuacji, do wieku, do osobowości, do celów, jakie panie zakładają, prawda? Bo powiedzmy, jeżeli kobieta idzie na spotkanie biznesowe, za tu uwaga na marginesie, poznałem tu w Nałęczowie taką panią, która była całe życie wysoko postawiona w strukturze jednego z wielkich koncernów. No i jak była młoda, czy w wieku średnim, a była atrakcyjną kobietą, no to miała poważne kłopoty z tym, bo no, jechała gdzieś na drugi koniec świata, spotykała się z jakimś biznesmenem czy biznesmenami i oni no, zaczynali w pewnym momencie traktować ją, jakby byli na randce, prawda? A to było spotkanie biznesowe. I ona też się uczyła, no jak z tym walczyć, prawda? No i na przykład taka kobieta nie może zrobić sobie dużego dekoltu, krótkiej spódniczki i tak dalej, ale zapach jest bardzo ważny. Jeżeli użyje perfum z białymi kwiatami, jeżeli użyje, już nie mówiąc o użyciu perfum burdelowych, prawda, to efekt będzie taki, że ten mężczyzna zapomni, po co on tutaj przyszedł. Prawda? To była taka sytuacja w jednym z bardzo ważnych, starych banków w Wielkiej Brytanii, gdzie nagle klienci zaczynali psioczyć na ten bank. No i co się okazało? Miejsce mężczyzn załatwiających sprawy z klientami zajęły kobiety i te kobiety miały krótkie spódnice, miały duże dekolty i mężczyźni jak przychodzili, to się zapatrywali i później nie pamiętali i później mieli pretensje, że im czegoś nie powiedziały te kobiety. Albo jak przychodzili mężczyźni z żonami, no to te żony, widząc, że mąż się wpatruje w dekolt na nogi, no to zaczynały być złośliwe. A jak przychodziły same kobiety, to też im się to nie podobało, prawda? I zakryto tym kobietom dekolty, zakryto nogi i wszystko wróciło do normy. No i teraz idzie się na takie spotkanie biznesowe czy powiedzmy dwóch dyrektorów instytucji się spotyka w jakiejś ważnej sprawie, jeden jest mężczyzną, drugi jest kobietą, to ta kobieta powinna założyć albo perfumy bardzo neutralne, jakieś takie ziołowo-leśne na przykład, albo odpychające, prawda? Takie z dużą ilością na przykład aldehydów i bez żadnych składników, które mogłyby coś sugerować, że ja jestem kobietą i oczekuję, że ty to zauważysz i będziesz w tej perspektywie reagował. Patrzę na czas, bardzo długo nam zajął ten program, więc kończę go, natomiast sam wątek jeszcze nie został skończony. Dziękuję bardzo.